Barca ponawia ofertę za Olmo, a Arsenal dokłada kolejnego Mikela. Sponsorem naszego kanału jest...
Fortuna, bogini Fortuna.
Cześć i czołem, witam na kanale Piłkarzyki. Dzisiaj kolejne CT, szybko przelecimy sobie przez kolejne najciekawsze deale transferowe. Jutro najprawdopodobniej też jeszcze przed weekendem jedno CT wleci. Tak więc bez zbędnego przedłużania przypominam o możliwości pozostawienia łapki w górę pod tym filmem. To będzie dla nas gigantyczna pomoc, uwierzcie nam. Z góry serdeczne dzięki dla tych, którzy zamierzają kliknąć tę łapkę i dla tych, którzy teraz też łapkują. Wielkie dzięki i przede wszystkim bardzo dziękuję również wszystkim tym, którzy dotychczas łapkowali. No, skoro to mamy za sobą, to jeszcze tylko szybko przypomnę o tym, że trwają igrzyska, batalie w europejskich pucharach również, rozgrywki europejskie ruszają po kolei, a skoro tak, to oferta dla pełnoletnich od Fortuny jest dla Was dostępna. Możecie oczywiście zapoznać się ze szczegółami na efortuna.pl. I dobra, słuchajcie, teraz lecimy już prosto do dzisiejszego CT. Rozpoczynamy od ruchu nie do końca spodziewanego. West Ham zaskoczył, ściągając do siebie najlepszego piłkarza Championship zeszłego sezonu. Crysencio Summerville nie jest już zawodnikiem Leeds United. Zmierza tam, gdzie w zasadzie być powinien, czyli do elity. W Premier League miał bowiem grać razem z Leeds. Sam to przecież może nie obiecywał, ale planował, wypowiadając się na temat ambicji Leeds w zeszłym sezonie. Jak wiemy, niestety z perspektywy Pawi nie udało się do elity wrócić, rozbijając się o ten nieszczęsny finał playoffów w starciu z Southampton. Po prostu drużyna Daniela Farke musiała uznać wyższość ekipy Russella Martina, ale szczerze powiedziawszy, ja spodziewałem się, że ktoś po tego Crysencio Summerville'a sięgnie, bo to jest zbyt dobry piłkarz, żeby kolejny sezon spędzał w Championship. On nie może po prostu się na tym poziomie rozgrywkowym marnować. Dlatego absolutnie naturalnym jest dla mnie, że będzie kontynuował swoją karierę w Premier League. Summerville to jest piłkarz, który moim zdaniem prime ma jeszcze przed sobą. Rocznik 2001, tu jest olbrzymia szansa na rozwój. Do tej pory już pokazał naprawdę bardzo dużo w zeszłym sezonie. Prawie 50 spotkań rozegranych w drużynie Daniela Farke, 21 trafień, 10 asyst, więc tu symboliczne i imponujące double-double. Możliwość gry na jednej, drugiej stronie boiska, bo te skrzydełko lewe i prawe absolutnie nie jest mu obce, chociaż na lewym występował częściej w zeszłym sezonie. Summerville może też odgrywać inne role.
Nie mniej kluczowe, może również schodzić do środka, kiedy będzie taka potrzeba. Ja jestem w ogóle bardzo ciekaw, jak to wszystko sobie ułoży Julen Lopetegui, bo na ten moment może mieć już stosunkowo niemały ból głowy, a jeszcze przecież w perspektywie jest przyjście napastnika, zdaniem kibiców West Hamu bardzo rychłe. Mówiliśmy zresztą na kanale Piłkarzyki przecież o bardzo prawdopodobnym przejściu Niklasa Füllkruga, ale na skrzydłach jest ciasno, bo oprócz znanych i lubianych Kudusa i Bowena, oczywiście Kudus może grać w środku, dobrze o tym wiemy, jest przecież jeszcze Luis Guilherme. Teraz dochodzi właśnie Crysencio Summerville, jest więc ciekawie, a to może okazać się nie ostatnie słowo West Hamu. Jeżeli chodzi o warunki, o których musimy sobie trochę porozmawiać przy okazji tego transferu, są one naprawdę bardzo, ale to bardzo satysfakcjonujące dla West Hamu i jego kibiców. Oczywiście mają na to wpływ aspekty kontraktowe, bowiem umowa z Leeds Summerville'owi kończy się wraz z zakończeniem sezonu 2025-2026. No ale nie jest to kontrakt kończący się tuż, tuż, więc te okolice 30 milionów euro, a taka kwota podobno została dogadana między Leeds a West Hamem, są naprawdę imponujące. Chapeau bas dla West Hamu, udało wam się wziąć do siebie naprawdę spektakularnego piłkarza. Przypominam raz jeszcze, oficjalnie najlepszy piłkarz zeszłego sezonu zaplecza Premier League, a dodatkowo ściągacie go za relatywnie niewielkie pieniądze, patrząc na standardy rynkowe. No i oczywiście dostajecie też grajka, który ma jeszcze wiele, wiele lat gry przed sobą. Ja jeszcze tylko dopowiem, że nie wykluczam takiej opcji, że tam była jakaś umowa dżentelmeńska na linii Leeds i Crysencio Summerville, że jeżeli nie awansujemy do Premier League, to zgłaszający się po ciebie poważny kontrahent będzie miał po prostu łatwiej w dogadaniu się z nami. Nie wykluczam tego, bardzo możliwe, że tak było. Czasami bowiem piłkarze przecież tak się dogadują gdzieś zakulisowo. Teraz czas wrócić do sagi związanej z Danim Olmo. Jakiś czas temu przedstawialiśmy pierwsze poważne informacje, które mówiły o niepoważnej ofercie Barsy za gwiazdora reprezentacji Hiszpanii na poprzednim Euro. Ta niepoważna oferta, przypominając, to 40 milionów euro podstawy, ale wypłacane w 10-milionowych ratach do roku 2029 i dodatki, bonusy dorzucane przez Barsę Lipskowi w przypadku wygranych mistrzostw Hiszpanii, maksymalnie dwóch, i wygranych rozgrywek Ligi Mistrzów. Tutaj też mówimy o dwóch takowych potencjalnych możliwych bonusach. Łącznie całość miałaby wynieść 60 milionów euro, ale po spełnieniu wszystkich warunków, te najbardziej prawdopodobne trzeba szacować na okolice 40 milionów euro gwarantowanego wpływu do budżetu Lipska Ale oczywiście to wszystko rozbite na raty. Lipsk nie mógł takiej oferty zaakceptować i nic dziwnego, że Barca wróciła z inną. Ta aktualna oferta to według Fabrizio Romano 55 milionów euro gwarantowane, 4 miliony euro w łatwo osiągalnych bonusach, więc podejrzewam, że to oznacza, że nie chodzi tu o perspektywę wygrania Mistrzostwa Kraju czy Ligi Mistrzów, tylko po prostu jakieś statystyki indywidualne. I jeszcze do tego dorzucamy 3 miliony euro trudniejszych bonusów. Trudniejszych, czyli trudniej osiągalnych. Tutaj na przykład może być hipotetyczne Mistrzostwo Hiszpanii. Ja jestem tylko ciekaw bardzo tego, jak rozbito tę kwotę gwarantowaną. Czy ona będzie wypłacana w jednej, w dwóch, czy w trzech transzach. Oczywiście więcej dowiemy się, kiedy ten transfer będzie nabierał rumieńców. Chociaż z drugiej strony już nabiera, bo ta oferta jest zdecydowanie poważniejsza. I jak oczywiście mogliśmy śmiać się z tej pierwszej, to tę drugą wypada docenić. Pytanie tylko, jak to jest rozbite, bo Lipskowi na pewno będzie zależeć na tym, żeby wpływ już teraz mógł klub wykazać, żeby można było też nieco sprawniej manewrować na rynku transferowym. Więc tutaj jeszcze oczywiście nie stawiamy definitywnej kropki. Sam Dani Olmo jednak jest przekonany i chciałby do Barsy dołączyć. Mówi się o sześcioletniej, gotowej już dla Hiszpana umowie, dla którego byłby to oczywiście powrót do domu, bo mówiliśmy, że w 2014 roku wyjeżdżał z Katalonii, właśnie z Barcelony, żeby dołączyć do chorwackiego Dinama Zagrzeb, a wiemy, co się później z Danim Olmo przecież działo. Teraz, drodzy widzowie, wypada czekać na to, czy po pierwsze ktoś tutaj jeszcze będzie chciał się zakręcić w okolicy Daniego Olmo. Mówiło się swego czasu o Manchesterze City, ale od pewnego czasu mi osobiście się wydaje, że City postawiło na tym transferze krzyżyk. Zresztą Pep Guardiola wypowiadał się na temat strategii transferowej i mówił, że ona w gruncie rzeczy, jeżeli chodzi o przyjścia, jest uzależniona od tego, kto z klubu ewentualnie odejdzie, ale nie nastawia się na jakieś niesamowite, magiczne lato. Co za tym idzie, nie wydaje mi się, żeby sięgał po Daniego Olmo. Zatem ta droga dla Barsy wydaje się relatywnie łatwa do przejścia, trzeba się tylko z Lipskiem dogadać. Czekamy na kontynuację negocjacji i jakieś wreszcie konkrety. Dobrze, teraz czas na dwa konkretne ruchy transferowe, które się ze sobą łączą. Można w zasadzie je podsumować znanym hasełkiem: wilk syty i owca cała. Tą owcą w tym przypadku będzie Real Sociedad i to o tym klubie porozmawiamy sobie w pierwszej kolejności. Luka Sucic jest w zasadzie już jedną nogą w Sociedad. Real zdecydował się zaoferować Salzburgowi za Chorwata 10 milionów euro. Patrząc na wartość rynkową młodego chorwackiego pomocnika, jest to kwota oczywiście racjonalna. Wartość Sucica w tym momencie to 15 milionów euro, ale pamiętajmy, że jego kontrakt obowiązuje do sezonu 2024-2025, więc wraz z tym nadchodzącym się po prostu w Austrii by skończył. Salzburgowi zależy zatem na tym, żeby go spieniężyć, żeby jeszcze uzyskać jakiś profit. Przypominam, że przy okazji zeszłego centrum transferowego, zeszłego lata z centrum transferowym, mówiło się o zainteresowaniu dość poważnym Lazio. Wówczas przebąkiwaliśmy o ofercie wyższej, jeszcze z dodatkową klauzulą procentu następnego transferu, ale Salzburg pozostawił Sucicia w zespole i to mu się opłaciło, bo jest to piłkarz wdzięczny, harujący na całej długości boiska, pracujący w pressingu, intensywnie grający. No taki typowy produkt tej modernistycznej piłki w wydaniu Red Bullowym. Zresztą Sucic w wieku lat 14 trafił do struktur młodzieżowych Salzburga i tam sobie dorastał, bo było m.in. przecież wypożyczenie do Liefering, więc wszystko zostało w rodzinie Red Bulla i w ogóle to jest też Chorwat, który oczywiście reprezentuje swój kraj, ale który piłkarsko dorastał i kształtował się w Austrii, w której się urodził, bowiem w 2002 roku przyszedł na świat w Linz. Wszystko się zatem zgadza, albowiem Real Sociedad, kompletując trzeci transfer tego lata, dokłada piłkarza do środka pola, z którego ubędzie najprawdopodobniej Mikel Merino. Ale co ciekawe, jak sobie spojrzymy na kwoty płacone przez Real Sociedad za nowych piłkarzy, one są naprawdę bardzo, bardzo korzystne dla Basków, bo czy to Javi Lopez, czy to Sergio Gomez, o których już napomnieliśmy w poprzednich CT, kosztowali relatywnie mało. Teraz Sucic również niewiele Real Sociedad kosztuje. Prościej więc zrozumieć, że Mikela Merino bez większego żalu będą żegnać, zwłaszcza po takim sezonie. Do lepszego klubu, możemy to chyba powiedzieć na głos. Zresztą sam Mikel Merino na pewno też nalegałby na ten transfer. Wraz z kończącym się kontraktem na rękę Realowi Sociedad było zaakceptować ofertę rzędu okolicy 30 milionów euro. Czy to są pieniądze duże? Patrząc na realia rynkowe, niekoniecznie. I dlatego wraz z tym niedawnym już ogłaszanym przez nas wielokrotnie transferem Calafioriego wychodzi, że Arsenal póki co dość dobrze radzi sobie na rynku transferowym, kupując nowych piłkarzy. Kontrakt podobno przygotowany do roku 2028 dla Mikela Merino w Arsenalu. Słuchajcie, tutaj jeszcze trochę prywaty od siebie. Nagraliśmy ostatnio podcast z Dominikiem na North London Forever, gdzie omawiamy transfery Arsenalu, m.in. Mikela Merino. To był taki nieco szerszy kącik. Ja oczywiście powiem, jakie jest moje zdanie na temat transferu już w dzisiejszym CT, ale odsyłam, bo tam więcej treści. Mówiliśmy zresztą również o sparingach Arsenalu, meczu z Bournemouth, meczu z Manchesterem United, tego meczu z Liverpoolem jeszcze nie zdążyliśmy opisać, ale spokojnie, najprawdopodobniej pojawi się również jakieś podsumowanie za jakiś czas na kanale North London Forever. Odsyłam, link znajdziecie w opisie. W każdym razie, wracając do mojej opinii na temat Merino, uważam, że to będzie bardzo dobre wzmocnienie Arsenalu.
Lewa ósemka, być może także w innej konfiguracji wykorzystywany będzie Mikel Merino w drużynie Mikela Artety. Co dwóch Mikeli to nie jeden. Pasuje on też do systemu, pasuje on do wielu koncepcji taktycznych, które w głowie pewnie Mikel Arteta już przetwarza, mając w perspektywie wykorzystanie Mikela Merino. Jest to król pojedynków. Te są naprawdę nieprawdopodobne w jego wykonaniu. Mam tutaj statystykę Opty za sezon 2023-2024. Mikel Merino 326 wygranych pojedynków. Na drugim miejscu tej listy, chociażby z takich postaci wyróżniających się, Mohamed Kudus 297, Bruno Guimaraes na miejscu czwartym 286. Jeżeli chodzi o Premier League, to godne odnotowania jest również tu udział João Palhinhi, liczba 259 jest również imponująca. Mikel Merino jest po prostu maszyną do wygrywania pojedynków na całej długości boiska, dodatkowo ma świetne warunki fizyczne, prawie 1,90 m wzrostu, niespotykane wręcz na tej pozycji. Tak często pojedynki powietrzne wygrane, tutaj również bardzo widowiskowa statystyka, powyżej 60 paru procent wygranych pojedynków powietrznych, dodatkowo 7,2 udanych odbiorów na 90 minut statystycznie w La Lidze, to są już statystyki z kłowki, no i wygrane pojedynki na poziomie prawie że 12 na 90 minut. To jest jakiś kosmos, jak się go przyrównuje do innych zespołów. Oczywiście wiele tutaj zależało od tego, jak grał Real Sociedad. Przypominam nasze pogadanki z Krzywym na temat Ligi Mistrzów i zespołu Imanola Alguacila. My się wówczas zachwycaliśmy, jaki dynamit mają ci piłkarze, jak często siadają na rywala i jak potrafią manewrować na całej długości boiska, operując bardzo zdroworozsądkowo, ale też imponująco intensywnością. No to przecież był zespół, który się oglądał. Później ta intensywność siłą rzeczy spadła, bo nie da się grać całego sezonu na takim poziomie, ale te fragmenty, które nam pokazywał na jesieni zeszłego roku Real Sociedad, naprawdę rozrywały beret, słuchajcie. No i jednym z głównych konstruktorów tamtego imponującego konstruktu był Mikel Merino właśnie, więc nie sposób się pozytywnie nie nastroić do tego ruchu transferowego, ale poczekajmy, bo różnie się sagi układają do momentu oficjalnego potwierdzenia tego ruchu. Mówimy tylko o piłkarzu przymierzanym do Arsenalu. Zielone światło jednak w większości kibiców na pewno Mikel Merino ma. No i na koniec, słuchajcie, również informacje, które się ze sobą łączą. Joao Neves jest już o krok od przejścia do Paris Saint-Germain i gry w zespole Luisa Enrique. Pożądany pomocnik, chciany w sztabie Enrique, dynamiczny, będący taką turbiną napędzającą ataki swojego zespołu już od podstaw, czyli od tej pierwszej, albo w zasadzie od styku pierwszej i drugiej tercji. Niesamowity motorek ma Joao Neves, ale o tym już mówiliśmy ostatnio. Umiejętność wygrywania pojedynków także, wizja nieprzeciętna. Wydaje mi się, i mówiłem to zresztą ostatnio, że to jest bardzo dobrze pasujący do koncepcji Luisa Enrique pomocnik, na pewno bardziej pasujący niż niechciany do końca w Paryżu Manuel Ugarte. 70 milionów euro podobno zdołano ustalić. Benfica przy tej okazji jest kolejnym nieprawdopodobnym klubem, który zarabia niebotyczne pieniądze na sprzedaży swoich piłkarzy. Wiadomo, że na tym polu od zawsze mówiło się o niej jak o spektakularnym tworze, ale teraz przebija samą siebie. Jest bodajże pierwszym zespołem, który sprzedał 6 piłkarzy powyżej tej kwoty 60 milionów euro, więc no gratulujemy Benfice, bo to są nieprawdopodobnie dobrze skoordynowane transfery, więc świadczące o samym klubie. Wielkie gratulacje. Aczkolwiek jeszcze tylko dopowiem, że to jest 60 milionów podstawy i 10 milionów w bonusach, ale podejrzewam, że relatywnie nietrudno osiągalnych. Częścią tej umowy ma być przejście Renato Sanchesa na zasadzie wypożyczenia do Benfiki. Jeżeli spełni odpowiednią liczbę meczów, zagra w odpowiedniej liczbie meczów, to jeszcze jakiś symboliczny profit PSG z tego tytułu wykaże. Natomiast mówiłem, że tu mamy do czynienia z pewnym dealem łączonym, albo inaczej, z czymś, co się wiąże z tym przejściem Joao Nevesa. Manchester United wiemy, że sądował Manuela Ugarte, więc spodziewałbym się jakiegoś rozwoju tej sytuacji, albo definitywnego zakończenia tej sagi, albo podgrzewania plotek związanych z przyjściem Ugarte w najbliższym czasie. Ale wiadomo, że Manchester United też musi zrobić miejsce w składzie dla potencjalnego nowego środkowego pomocnika o charakterystyce defensywnej. Manuel Ugarte przynajmniej takim jest, być może jeszcze kto inny będzie łączony z zespołem Erika ten Haga. W każdym razie dzisiaj chciałem wam opowiedzieć o rosnącym zainteresowaniu Scottem McTominayem. Oczywiście to zainteresowanie rośnie cyklicznie od pewnego czasu. Już w zeszłe lato mówiliśmy o bardzo prawdopodobnym odejściu Harry'ego Maguire'a i Scotta McTominaya. Wiemy, jak to się skończyło, obaj pozostali w drużynie Manchester United i na pewnych etapach minionego sezonu odgrywali ważne role w drużynie Holendra. Jeżeli zaś chodzi o to okno transferowe, to Fulham podobno złożyło ofertę w wysokości 20 milionów funtów, a więc 20 paru milionów euro za Scotta McTominaya. Z tego, co sobie przypominam, w zeszłym oknie transferowym, ubiegłym letnim okresie mercato, mówiliśmy o wyższej kwocie West Hamu za McTominaya, no ale wiadomo, że wtedy też kontrakt McTominaya był dłuższy. Podejrzewam, że United jednak będzie chciało uzyskać nieco więcej pieniędzy. Mówi się o kwocie zbliżonej do 30 milionów funtów. Czy Fulham będzie stać na podbicie tej kwoty? Zobaczymy, ale warto sobie z tyłu głowy zapisać, że takie potencjalne odejście McTominaya do Fulham również nie jest wykluczone. To by było niezwykle symboliczne, gdyby odszedł do The Cottagers, a oni w pierwszej kolejce sprawiliby psikusa drużynie Czerwonych Diabłów na Old Trafford, ale póki co to są na razie tylko plotki. Widzimy się jutro, najprawdopodobniej z kolejnym CT, więc zostawiam tutaj tylko wielokropek, czekam na wasze komentarze, no i zobaczymy, co się wydarzy przez najbliższe kilkadziesiąt, kilkanaście w zasadzie godzin, bo kiedy będę zabierał się za przygotowanie do następnego CT, to właśnie tyle mniej więcej minie. W każdym razie czekamy, co tam wielki Fabrizio nam jeszcze dowiezie, jak będą prezentować się transfery w innych ligach, w innych odcinkach, a na ten moment dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się, cześć!